Cześć, witam Was na kolejnej zasiadce. Mamy piękną pogodę. Siedzimy tutaj dzisiaj jedną dniówkę tak naprawdę. Chciałbym Wam pokazać, jaką zanętę w tym momencie przygotowuję dla naszych milusińskich. Co będziemy potrzebować? Na pewno miskę oraz gofry, ponieważ PVA, które właśnie będę robił, będzie właśnie zrobione z gofrów. Dlaczego gofry? Ponieważ to ciasto, które jest w gofrach, bardzo dobrze się rozpuszcza w wodzie, bardzo dobrze będzie pracować. Dodatkowo jest niesamowicie słodkie. Te gofry są strasznie słodkie, dlatego mam nadzieję, że karpiom bardzo zasmakują. Więc mamy gofry, to jest jeden składnik. Jak zawsze sypka zanęta, pewnie już ją widzieliście na niektórych moich filmikach. Słodki pelet, dość drobny. Chcę, żeby ta PV-ka dość szybko pracowała, dość szybko oddawała te wszystkie swoje aromaty, te swoje zalety, które ma, dlatego ten pelet tu jest bardzo drobny, to jest bodajże czwórka i szóstka, nic więcej. Troszeczkę rybnego, żeby, ja tak lubię akurat słodki z rybnym mieszać, żeby troszeczkę tą PV-kę przełamać. Kuleczki, tu akurat mam swojej roboty kulki, to jest bodajże banan lub ananas. Wyglądają one w ten sposób. Mam nadzieję, że to będzie widać. One będą oczywiście zmielone. Jakaś zalewajka. To akurat mam Donalda. Jeszcze, jak widzicie, jak kiedyś wam powiedziałem, że ja mało zalewam. No minął już ponad miesiąc i ja dalej <laughs> mam tą zalewajkę. Więc dzisiaj jest turbo na słodko, więc zalejemy sobie to wszystko Donaldem. Oczywiście kruszarka, PVA i z tego będę korzystał z tej tubki do nadziewania. Ok, zaczynamy. Zaczniemy najpierw od zmielenia sobie troszkę małej ilości gofrów. Do tego też będzie nam niezbędna krusza. Ja tych gofrów sobie na razie... Gofry oczywiście trochę mamy wysuszone. O, zmienimy sobie taką ilość gofrów. Taka ilość w zupełności nam na razie wystarczy. Musimy sobie je najpierw pokruszyć, żeby w ogóle nam tutaj się do kruszarki zmieściły. No, takie mniejsze kawałeczki. To jest fajna metoda, żeby na przykład w domu, jak coś nam <laughs> zostanie tak naprawdę, bądź nie chcemy tego wyrzucać, gofry są świetne. To jest, słuchajcie, po prostu ciasto. Nic innego. Możemy to zmienić grubiej, możemy to zmienić mniej grubiej. Ale najpierw warto właśnie, by to było tak zmielić. Ja miałem troszeczkę na grubsze kawałki, ponieważ mamy już wiosnę późną, jest połowa maja i ta woda jest troszeczkę cieplejsza, dlatego troszeczkę grubiej sobie będę te gofry mielił.
Myślę, że tych gofrów można, myślałem, że będzie ich mniej, ale można spokojnie tutaj dodać jeszcze ze dwa. Ta PV ma zadanie bardzo szybko ściągnąć rybę. Jeśli jesteśmy na przykład na krótkiej zasiadce, mamy mało czasu, zależy nam właśnie, żeby tą rybę szybko zwabić, takie PVA na pewno nam w tym pomoże. Ok, myślę, że ilość wafla, który jest zmielony, jest już odpowiednia. Wygląda to naprawdę fajnie. Mianowicie tak. Jak mamy ciepłą wodę, nawet zimną, ten wafel będzie nam się bardzo fajnie tutaj rozpuszczał, pracował, on będzie windował do góry, zrobi nam po prostu taki słup. Co następne? Na pewno pelet, słodki pelet, mieszanka różnego słodkiego peletu. Z racji, że woda już jest trochę cieplejsza, tego peletu daje więcej. Kiedy mamy zimniejszą wodę, peletu możemy dać troszeczkę mniej. O, tu jest troszeczkę grubszy pelet. Zamieszamy sobie to, żeby zobaczyć, jak to wygląda po pomieszaniu, ile tego wszystkiego jest. Warto sobie mieszać to co jakiś czas, ponieważ zobaczymy w tym momencie, ile czego mamy w swoim miksie. Można się też fajnie tym ubrudzić. Jak dla mnie ten miks jest w tym momencie bardzo <laughs> zadowalający. Sypka zanęta. Dlaczego używam sypkiej zanęty? Sypkiej zanęty używam dlatego, ponieważ to ma dać pierwszy sygnał rybie, że coś się dzieje w łowisku. O, aktualnie mamy branie na żywo, więc muszę przerwać robienie PVA i idziemy do wędki.
Z matą ma 8700.
Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then.
8,5 kg. Świetny wariat. Powoził mnie niesamowicie. Gofrowe PVA, które Wam przed chwilą pokazywałem. Kulka 20, blowback rig. No nie mogło być inaczej. Strasznie silna ryba. Widać, że w znakomitej formie. Wielka płetwa. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze troszeczkę przekroczyć te 10 kg, chociaż 8,5, nie będę narzekał. Zwracamy mu wolność i czekamy na kolejnego. O, tylko go zapsikamy i będzie super. Karp nam przerwał tutaj robienie PVA. Skończyliśmy na tym, że daję sypką zanętę. Dlaczego? Ponieważ po to, żeby nam szybko bardzo zrobiła taki szum w wodzie, ponieważ karpie reagują właśnie na ten szum. On zwabi, ta sypka zanęta zwabi nam właśnie drobnicę. Ta drobnica zacznie chodzić tutaj wokół naszego zestawu, wabiąc troszeczkę większe osobniki. No, wygląda to już dobrze, ale musimy dać też troszeczkę czegoś grubszego. Czyli ja tutaj dam tutaj kilka własnoręcznie robionych właśnie kulek. Ja je zmielę też oczywiście, ale zmielę je dość tak grubiej. Jedna uciekła. No. Kaczka sobie zje, też coś muszą jeść. Chyba za twarde robię te kulki. O, teraz się udało. I taki właśnie miksik. Tego typu frakcja ląduje do naszej PVA. Dwie takie garście.
I taki miks trzeba by czymś zalać, żeby to troszeczkę związało, żeby nam się lepiej z tego worki robiło, bądź też siatki, zależy kto co ma, ja akurat mam ze sobą worki. Zalewamy to liquidem. Liquid słodki, ponieważ PV-ki mają być tego typu słodkie. Jest tutaj słodki pelet, słodka zanęta, słodkie kulki, słodkie gofry, więc liquid też musi być słodki. Lejemy tego dość sporo. Teraz ryba jest bardzo aktywna, więc musimy się przebić. Tutaj też wędkarzy jest więcej, więc tymi zapachami trzeba się troszeczkę tutaj przebić. Mieszamy to wszystko. No, sporo tego wyszło. Może nam to wychodzić z naszej miski. I taki efekt chcemy właśnie uzyskać. Czyli wszystko lekko obklejone naszym liquidem. PVA z gofrów już jest zrobione. Czas je wywieźć. Nakładamy sobie kuleczkę. Kulka jest akurat ananasowa. Przypon blowback rig. Bardzo lubię ten przypon. Świetnie zapina ryby, świetnie je trzyma. Wszystko jest na mięciutkiej plecionce. Długi włos. Dlaczego używam długiego włosa? Ponieważ ta ryba, kiedy pobiera pokarm, jak jesteśmy na łowisku, które jest poddane dużej presji wędkarskiej, możecie sobie gdzieś na niektórych filmikach zobaczyć pod wodą, to po prostu ta ryba ciumka, <laughs> tak mówiąc brzydko, ciumka tą kulkę i ją wypluwa. Nawet jeśli to nie jest kulka z hakiem, ona się boi. U mnie akurat na Małej Szwecji tutaj we Wrocławiu jest dość duża presja, ciągle ktoś łowi, ciągle ta ryba jest łowiona. Dlatego ja stosuję tutaj dłuższe włosy. Dla kogoś to może być krótki włos, dla kogoś może być to długi włos. Dla mnie jest to już długi włos, haczyk numer to jest bodajże czwórka. Czwórka czwórce nierówna. Ja akurat mam taką czwórkę. Więc kiedy ta ryba sobie podnosi ten zestaw, to tą kulkę łapie, to w tym momencie ona nie poczuje oporu ciężarka, który mam tutaj, który ma tą rybę dopiąć i wypozycjonować haczyk. Pięknie się ryby zapinają, nie bójcie się długich włosów. Naprawdę Wam się to opłaci. Mamy nasze gofrowe PVA. Mam nadzieję, że karpie były w Mielnie lub w Wejherowie i poznały troszeczkę polskiego gofra. Przebijam to w ten sposób. Tutaj mam ciężarek, więc sobie ten haczyk, żeby nam się nie poplątał, tutaj zapinam.
I to jest tak naprawdę wszystko. I to właśnie będziemy wywozić. Teraz Wam to pokażę w całej jego pięknej okazałości. Piękna ryba. 6,5 kg, słuchajcie, waży. Dałbym jej, że ważyła 12. O, właśnie tak. Piękny, z piękną płetwą, niesamowicie waleczny. Karp 6,5 kg. Tak pozamiatał, że masakra. Skusił się na squida. Na przyponie Wide Gape z pozycjonerem na miękkiej plecionce. Długi włos. Nie bójcie się długich włosów, bo ta ryba się przepięknie zapina. Nie ma szans w ogóle na jakąkolwiek spinkę. Piękny. Zobaczcie, jaką ma płetwę. No jest cudowny. Dobra, zwracamy mu wolność, wywozimy i czekamy na kolejne.
I can hear the demons call.
23 zaczęło padać, bo właśnie idzie dość duża burza, jak widzieliśmy tutaj na radarach pogodowych. Niesamowita rolada. Znowu PVA gofrowe i kuleczka ananasowa, 20 na blowback rigu. No jak widać, to może jeździć. Możemy czasami w ciągu nocy się nie wyspać, ale oby tak było. Nie jedziemy na ryby przecież spać, tylko coś fajnego złowić. No rolada po prostu była taka, że aż hanger spadł. <laughs> Tak sieknęła. Na pewno jest silna. Też tam może mieć w sumie, tak na oko mogę powiedzieć, że może mieć około 8-9 kg. Na razie niesamowicie walczy. Mały, ale strasznie silny karp. Pełno łuski. Już Wam go pokazuję. Tak jak mówiłem wcześniej, blowback rig, kuleczka, ananas na słodko i znowu gofrowe PVA. Wygląda, jakby był z Mielna taki opalony.
Piękna ryba, niesamowicie silna, zaczęło już lać, trzeba wywieźć znowu zestaw i się chować. Ale piękna rybka, naprawdę strasznie silna, zdrowa. Nie męczymy rybki. Karpiszon wraca do wody. I do zobaczenia, mam nadzieję, z mamusią, bo pływa tu taka dobra szesnastka. Mamy kolejnego karpia. Odjazd zrobił również niesamowity jak ten poprzedni. Nie udało nam się niestety nagrać holu. Jest przepięknie ułoszczony lampas. Jak widać, no pogoda nie odpuszcza. Ja też się staram nie odpuszczać. Ryba bierze. Trzeba to wykorzystać, bo bierze naprawdę pewnie. Oczywiście słodycz, ananas i PV-eczka z gofrów. Dalej robią po prostu robotę. Troszeczkę pochodzi po zielska, ale piękna ryba. Idealnie zapięty w dolną wargę. Idealnie ten przypon zapina. Nie miał szans się wypiąć. Piękna rybka, tak jak wspomniałem. Pięknie zapięta, jak widzieliście. 20, ananas, PV z gofrów, blowback rig, nic więcej. Pogoda nas nie oszczędza. Na szczęście ryby dopisują, ale chyba dla takich okazów warto. Piękna ryba, zobaczcie, jakie ma łuski. A się nastroszyła. Około ważyłem, to miała 6,5 kg. Niesamowicie silna, waleczna, piękny karp. Pierwsza w nocy, leje, a one biorą, nic sobie z tego nie robią. No to czekamy na tą mamusię tych mniejszych, bo tu takie pływają, a temu zwracamy wolność. I do później. Półgodzinny hol, lekko ponad pół godziny. Niesamowicie długie, potężne, silne odjazdy. Wziął na kuleczkę squidową na German Rigu, moim ulubionym przyponie, który Wam już na moim kanale pokazywałem. Czas Wam go zaprezentować. 14,5 kg po prostu pięknej, pięknej ryby. Mam nadzieję, że uda mi się go tutaj dobrze 14,5 kg. Piękna ryba. Waleczna, niesamowicie silna.
Warto było na nią czekać. 21. ryba tej zasiadki. Taka piękna. Warto było do tych wszystkich siódemek, szóstek biegać, bo właśnie możecie trafić taką złotą, piękną, opancerzoną lokomotywę. Zwracamy jej wolność, nie męczymy, bo to duża rybka i czekamy na większe, bo jeszcze tutaj takie pływają. Jeśli chodzi o nasze gofrowe PVA, tak sami widzieliście na filmie, udało się złowić wiele pięknych, walecznych, silnych ryb. Sprawdza się naprawdę tego typu miks, nawet wczesną, nawet taką już późną wiosną, ponieważ mamy końcówkę maja. O, chyba znowu też gofrowe PVA zaczyna piszczeć. Nie przeszkadza przy tym kulka 20. Kulka była akurat słodka, gofrowe PVA. Częściowo łowiłem z wywózki, częściowo łowiłem sobie z rzutu, żeby troszeczkę to wszystko przyspieszyć. Jednak wywózka na 100 metrów podczas wiatru, jeszcze małą łódeczką miałem Predatora. Kiedyś nagram Wam o tym, o film o tej łódeczce, żebyście coś nieco się dowiedzieli od osoby, która ma już ją no, bite 5 lat. Za chwilę łódeczka dorobi się echosondy, więc zostawcie suba, żeby nie przegapić tej recenzji, jeśli Was to interesuje. Cóż mogę powiedzieć więcej? PV-ka jak była zrobiona, widzieliście, ryby złowione były. To też również pewnie nie umknęło Waszej uwadze. Jeśli film Wam się podobał, podobały Wam się karpie, zostawcie łapkę w górę, suba i do następnego razu.